Przenieśmy się na chwilę w czasie. Mamy Polskę, końcówka lat 70. Kraj jest oficjalnie ateistyczny, rządzony żelazną ręką partii komunistycznej, no i w dużej mierze odcięty od Zachodu. I nagle w ten właśnie świat wkracza brytyjski uzdrowiciel, który przyciąga za sobą, no cóż, prawdziwe tłumy. Jak to w ogóle było możliwe, że w państwie, które tak mocno kontrolowało życie obywateli, jeden człowiek zdołał poruszyć miliony? To jest fascynująca historia.
Ten cytat z tygodnika Polityka naprawdę trafia w sedno. To nie była zwykła ciekawość gapiów, to była, powiedzmy to wprost, mieszanka czystej desperacji i tej ostatniej tłącej się iskierki nadziei. To właśnie to pchało ludzi, by stać godzinami w tych niewyobrażalnych kolejkach i czekać na cud.
To, co działo się wtedy w całej Polsce, było wręcz surrealistyczne. Mówimy tu o tysiącach, a czasem nawet dziesiątkach tysięcy ludzi, którzy zbierali się w kościołach i na placach przykościelnych. Wszyscy oni czekali na jednego człowieka, który obiecywał coś niemożliwego – natychmiastowe uzdrowienie. W państwie, gdzie każde większe zgromadzenie było z automatu podejrzane, coś takiego było absolutnym ewenementem.
I żeby było jasne, to nie były jakieś spokojne, medytacyjne sesje, o nie. To były wydarzenia kipiące od zbiorowych emocji. Tłumy śpiewały, modliły się, a sam moment uzdrowienia trwał dosłownie sekundy. To było jedno dotknięcie. Reakcje? Cóż, bywały skrajne. Często bliskie ekstazy fanatyzmu, co zresztą skrupulatnie odnotowywała w swoich raportach Służba Bezpieczeństwa.
Właśnie. Kim w ogóle był ten człowiek, który rozpętał to całe szaleństwo? Z dokumentów Służby Bezpieczeństwa wynika, że Clive Harris to Londyńczyk, urodzony w 1943 roku. Sam o sobie mówił, że jest bioenergoterapeutą, czyli kimś, kto leczy za pomocą, no właśnie, za pomocą rzekomych bioprądów i siły dotyku. Postać z jednej strony niezwykle charyzmatyczna, a z drugiej owiana tajemnicą.
Jego legenda opierała się na, powiedzmy sobie szczerze, absolutnie niewiarygodnych historiach, które opowiadał nawet agentom PRL-u. Mówił o 80% skuteczności, o leczeniu światowych przywódców, a nawet o tajnych spotkaniach z samym Gierkiem. Twierdził, że jego dar odkryto, kiedy był dzieckiem, bo inne dzieci w jego otoczeniu po prostu zdrowiały szybciej. To wszystko budowało wokół niego aurę kogoś naprawdę wyjątkowego. Ale żeby naprawdę zrozumieć ten fenomen, musimy zrozumieć Polskę tamtych lat. Bo tu nie chodziło tylko o jednego charyzmatycznego człowieka. Chodziło o całe społeczeństwo, które tak desperacko potrzebowało jakiejkolwiek nadziei.
I tu dochodzimy do sedna. Oficjalna ideologia marksistowska obiecywała świetlaną przyszłość, rozwój, postęp. Rzeczywistość jednak skrzeczała. Była pełna niedoborów, szarości, beznadziei i takiej wszechobecnej atmosfery podejrzliwości.
Co więcej, pomyślmy o publicznej służbie zdrowia. Była kompletnie niewydolna. Chorzy często byli zostawieni sami sobie.
Państwo, które nie było w stanie zaspokoić tych najbardziej podstawowych potrzeb, samo, niejako, stworzyło ogromne zapotrzebowanie na cud. Ludzie, nie widząc racjonalnych rozwiązań, po prostu zwrócili się w stronę tego, co irracjonalne.
I tu właśnie dochodzimy do chyba największego paradoksu w całej tej historii. No bo jak to możliwe, że zarówno Kościół katolicki, jak i państwo komunistyczne de facto pozwoliły Harrisowi działać na tak masową, niewyobrażalną skalę? Doszło do czegoś w rodzaju cichego, paradoksalnego sojuszu. Kościół widział w tym szansę na przyciągnięcie tłumów do świątyń, na odzyskanie duchowego autorytetu. A władze komunistyczne? Cóż, monitorowały go pod kryptonimem Uzdrowiciel, ale panicznie bały się publicznych zamieszek, gdyby próbowały zakazać jego spotkań. I w ten sposób dwie wrogie sobie siły, z zupełnie innych powodów, dały mu ciche przyzwolenie na działanie.
Skala tego zjawiska naprawdę była trudna do ogarnięcia. Zastanówmy się, jak wielu Polaków tak naprawdę spotkało się z nim twarzą w twarz. Dało się ponieść tej fali.
9 milionów. Tak, to nie jest pomyłka. Według niektórych szacunków aż tyle osób osobiście wzięło udział w jego seansach. Żeby dać trochę perspektywy, w tamtym czasie stanowiło to prawie połowę wszystkich aktywnych zawodowo Polaków. To jest liczba, która pokazuje, że to nie było jakieś marginalne zjawisko. To było coś o skali ogólnonarodowej.
No dobrze, ale jak nauka jest w stanie wytłumaczyć coś tak niezwykłego? Jak to możliwe, że miliony, wydawałoby się, racjonalnych ludzi uległy tej zbiorowej emocji? Okazuje się, że kluczem jest tu psychologia tłumu.
Jest na to określenie psychoza tłumu. Teorię tę sformułował kiedyś Gustave Le Bon i ona pasuje tu idealnie. Mówi ona, że w tłumie pojedynczy człowiek traci swoją indywidualność. Zaczyna myśleć, czuć i działać tak jak cała grupa. Staje się niezwykle podatny na sugestie, a emocje rozprzestrzeniają się w tłumie dosłownie jak wirus.
Złożyło się na to kilka kluczowych czynników. Po pierwsze, Harris był kimś z zachodu, a w PRL-u to już samo w sobie było ogromną atrakcją. Po drugie, on nie obiecywał zbawienia w niebie, tylko tu i teraz, na ziemi, obiecywał zdrowie. Dodajmy do tego niesamowitą siłę emocji, która udziela się w tłumie i fascynację samą charyzmatyczną postacią uzdrowiciela.
To szaleństwo w końcu minęło, ale zostawiło po sobie trwały ślad i mnóstwo pytań. Jak więc dzisiaj ocenia się działalność Clive'a Harrisa w Polsce?
Spójrzmy na tę oś czasu. Wszystko zaczyna się w połowie lat 70. W 1980 roku SB uznaje, że dalsze śledzenie Harrisa nie ma sensu i zamyka sprawę. Ale psychoza była tak silna, że kilka lat później władze musiały pójść o krok dalej i oficjalnie zakazać podobnych praktyk w państwowych szpitalach.
Co ciekawe, jednym z najtrwalszych dziedzictw Harrisa jest to, że on tak naprawdę spopularyzował w Polsce bioenergoterapię. Można powiedzieć, że otworzył drzwi dla całej fali medycyny alternatywnej, która na stałe wpisała się w polską kulturę.
A Kościół? No cóż, po latach jego perspektywa zmieniła się o 180 stopni. To, co kiedyś było cicho tolerowane, a może nawet wspierane, dziś jest postrzegane jako ogromny błąd. Pojawiają się głosy, że udostępnianie kościołów Harrisowi było wielką lekkomyślnością, która mogła wprowadzić miliony ludzi w praktyki ocierające się o okultyzm.
I to wszystko prowadzi nas do ostatniej, myślę, że dość ważnej refleksji. Historia Clive'a Harrisa to nie jest tylko opowieść o komunistycznej Polsce. To uniwersalna przypowieść o tym, że gdy oficjalne systemy i ideologie zawodzą, ludzie zaczynają szukać nadziei gdzie indziej. Warto więc zadać sobie pytanie, jakie próżnie istnieją w naszych społeczeństwach dzisiaj i kto albo co wchodzi na to puste miejsce.